Dziewczyny, e, dzisiaj w końcu, po wielu deszczowych, deszczowych, pochmurnych, okropnych dniach wyszło słońce. Mimo to, że jest zimno na dworzu, to jednak słoneczko jest. I jak jest słońce, to od razu chce mi się wszystko robić dużo bardziej niż normalnie, ponieważ Jezu, jak jest taka obrzydliwa pogoda, ja nic nie chcę, po prostu nic, przysięgam wam, jestem taka sflaczała i taka zmęczona i taka przygnębiona i w ogóle. Tak więc jeżeli wychodzi słońce, ja staję się bardziej aktywna automatycznie. I przychodzę do Was takim szybkim haulem, jak zawsze szybkim, żeby pokazać Wam, co kupiłam ostatnimi czasy. Byłam na zakupach w Superfarmie i w H and M-ie i w wielu, wielu miejscach i generalnie pokażę Wam tylko, co kupiłam tak szybko, ponieważ wydaje mi się, że trafiłam na całkiem niezłe promocje, a z racji tego, że byłam tam przedwczoraj, więc być może jeszcze Wy sobie traficie na to i coś znajdziecie dla siebie. Na sam początek powiem Wam o totalnym hicie, tak, czyli każdy zna pewnie te żele pod prysznic Bluebell. Z Ziajki kupiłam go za pięć pięćdziesiąt i moim zdaniem to jest super cena za półlitrowy płyn, szczególnie, że one są mega wydajne, mega pachną i generalnie no, robią wszystko, co powinno robić mydło pod prysznic, tak, czyli myją, czyli ładnie pachną, czyli zostawiają skórę, okej. W sensie nie ma żadnego szału oczywiście, ale jest okej. Więc za pięć pięćdziesiąt i było bardzo dużo oczywiście tych zapachów i smaków, że tak powiem, bo to w sumie bardziej są smaki niż zapachy. Tak to wygląda wszystko smakowicie i apetycznie. E, więc jeżeli macie ochotę, to lećcie szybko i kupujcie. E, kolejną rzeczą była Lady Speed Stick. Ja generalnie nie przepadam za psikanymi dezodorantami, z tego względu, że strasznie szybko się kończą. Kiedyś kupiłam sobie jakąś taką Rexonkę albo coś w tym rodzaju i pamiętam, że starczyła mi ona na półtora tygodnia. Nie wiem, czy ja po prostu stoję i psikam sobie tym, że tak powiem, nie wiem, bez jakiejś kontroli nad tym, albo jakieś, nie wiem, może mam jakieś skrzaty w domu, które zużywają mi ten dezodorant, ale wyjątkowo szybko się skończyło, więc używam tylko te, te starczają mi na jakiś miesiąc. I ja kupiłam ten White Freesia i one, one pachną ślicznie, no idealnie, idealny zapach pod pachę. <laughs> Jeżeli mówię o pasze, to kojarzy mi się właśnie tylko i wyłącznie z tym zapachem. I to kosztowało siedem złotych, co też jest bardzo tanie jak na Lady Speed Stick, ponieważ zazwyczaj kupuję go za dwanaście albo za trzynaście, więc przecena jest spora. Tak, kolejną rzeczą, jaką kupiłam jeszcze w Superfarmie, generalnie ja od wielu lat, może nie od wielu lat, ale powiedzmy w ciągu ostatnich czterech lat próbowałam naprawdę chyba wszystkie możliwe suplementy do włosów, jakie istnieją na rynku. Mam na myśli te różne skrzypowity, jakieś merch specjale i tak dalej, i tak dalej. Próbowałam bardzo dużo tego i jakby, i okej, to nie jest też, to nie było też tak, że jakby brałam tydzień i mówiłam, my, nic się nie dzieje, nic mi nie pomaga, nie obchodzi mnie to, rzucałam to w kąt szybko. Bo tak nie było. E, brałam długo, brałam przynajmniej miesiąc, Miesiąc brałam w przypadku tych takich najtańszych, ponieważ jakby z góry spisywałam je na straty. Ale brałam też Schmerz Special, który kosztował sześćdziesiąt złotych i on też mi nie pomógł. Brałam go ponad dwa miesiące, nie widziałam żadnej różnicy, włosy wypadały maksymalnie. W ogóle no nie, nie znoszę tego, jak myję włosy, przyczesuję je dłonią i po prostu mam na ręku garść kłaków, tak? To jest okropne, po prostu okropne, nie znoszę tego, ponieważ czuję się jakbym, nie wiem, jakbym miała za chwilę wyłysieć tak naprawdę. Tak więc y, jedyną rzeczą, jaka mi pomogła, i to tak naprawdę pomogła, były to te proszki Skrzypowita. Ja je brałam najpierw w postaci takich tabletek, które trzeba brać dwa razy dziennie. Teraz wyszła taka nowa jakby edycja, że można je brać raz dziennie tylko. W środku jest czterdzieści sztuk, chyba że tak jak ja tutaj trafiłam, jest pięćdziesiąt sztuk. I normalnie za czterdzieści sztuk, normalnie za czterdzieści sztuk płaciłam bodajże osiemnaście albo dwadzieścia złotych. Tutaj znalazłam opakowanie w Superfarmie właśnie, że jest w środku pięćdziesiąt sztuk, czyli jest dwadzieścia pięć procent gratis i do tego kosztowało mnie tylko dziesięć złotych. Więc naprawdę super promocja. Oczywiście ja kupiłam sobie dwa opakowania tego i to jest śmieszne, bo w środku są takie małe blistry. Moja mama zawsze myśli, że mam jakieś problemy ze sobą i biorę narkotyki, ponieważ zawsze wszędzie u mnie w pokoju leżą te blisterki, a ich jest tak strasznie dużo w dwóch opakowaniach. I to jest strasznie zabawne, bo wszędzie leży po jednym. Tu w jednej torebce mam jeden blister, w drugiej mam drugi blister i tak jeden pod łóżkiem, jeden za łóżkiem i tak dalej, i tak dalej. I po prostu rozkładam je wszędzie, jakby żeby zawsze pamiętać, tak? Bo trzeba je brać rzeczywiście systematycznie, raz w tygodniu i wtedy naprawdę zobaczy się różnicę. Ja zobaczyłam różnicę powiedzmy po miesiącu, co było dla mnie szokiem, bo miesiąc to jest krótko, relatywnie krótko. Ym, I naprawdę widziałam różnicę i warto sobie właśnie kupić więcej tego i porozkładać po domu, żeby zawsze mieć pod ręką, że na przykład wieczorem kładziesz się spać i myślisz sobie, o Boże, zapomniałam, więc sięgasz za łóżko i wyciągasz sobie jeden blisterek i łykasz. Jedynym minusem to jest to, że to jest bardzo niesmaczne i śmierdzi, jakby okej, może to, to trwa sekundę, tak, jakby proces przełykania tego, więc to też nie jest jakiś ogromny problem, ale rzeczywiście to śmierdzi i potem czuć w ustach troszeczkę ten smak, ale moim zdaniem warto, ponieważ to jest naprawdę niesamowite efekty, ile ja włosów mam nowych na głowie i jak dużo lepiej one wyglądają niż kiedyś. To jest po prostu nie do opisania jeszcze za tą cenę. Naprawdę Wam po- polecam, polecam i jeżeli macie teraz czas, to lećcie szybko do Superfarmy, bo za dziesięć złotych, za pięćdziesiąt tabletek to jest naprawdę jak darmo. Um, dobra. I następną rzeczą, jaką kupiłam, jest taki piękny, piękny, piękny lakier z Golden Rose. Ja nie kupuję generalnie innych lakierów, dlatego, bo szkoda mi zawsze pieniędzy, bo nieważne, czy kupię lakier z Inglota za dwadzieścia pięć złotych, czy kupię lakier z Golden Rose za cztery złote, czy za pięć. I tak on mi nie wytrzyma długo. Nie wiem, ja mam, moje paznokcie są, mają po prostu jakiś system obronny chyba przeciwko lakierom. Wszystkie zawsze się zedrą po jednym dniu, może po dwóch.
Nie wiem, jakiś czas temu odkryłam, że jest to bardzo możliwe, mm, dlatego, bo ja bardzo dużo gram na komputerze mm, i generalnie mm, przez pewien czas zauważyłam u siebie, że stukając w klawiaturę, stukam centralnie paznokciami, szczególnie kiedy one są dłuższe trochę. I naprawdę, kiedy jakby zwróciłam na to uwagę i próbowałam nie uderzać samym paznokciem, samą płytką w klawiaturę, tylko w coś innego, inną jakąś częścią, powiedzmy opuszkami palców albo coś, naprawdę ten lakier wytrzymuje dłużej, tak? Ostatnio zrobiłam sobie test z racji tego, że wyszło Diablo trójka, w której gram non-stop, naprawdę non-stop i stwierdziłam, że to jest idealny moment, żeby przetestować, czy moja teoria jest prawdziwa. I rzeczywiście muszę Wam powiedzieć, że widzę różnicę. Po prostu staram się uderzać opuszkami o klawiaturę, nie samymi paznokciami. Um, tak, i ten lakier kosztował trzy dziewięćdziesiąt bodajże lakier i on tak, on w ogóle nie ma żadnych w sobie drobinek, żadnych, jest totalnie, nie jest matowy, co jest bez drobinek. Tak, czyli na paznokciach normalnie się świeci, ale jest bez drobinek i jest naprawdę śliczny ten kolor, taki niebieski. Um, I to mi się bardzo podoba. Jeszcze nie miałam w sumie okazji go nałożyć na paznokcie, więc tak naprawdę nie wiem, jak będzie wyglądał, ale tak w opakowaniu strasznie, strasznie mi się podoba. Troszkę on jest taki idealnie błękitny. No i jest to numer trzysta pięćdziesiąt Golden Rose, cztery złote, więc zobaczymy. Um, kolejną rzeczą, jeżeli jesteśmy przy paznokciach, jest taki śmieszny la-, zmywacz do paznokci. Jest na, z firmy Gia Paris. Mm, wygląda w ten sposób. Wszystko odwrócone. Kosztował mi jakieś siedem złotych i co jest w nim fajnego, to to, że on ma tutaj taką pompkę. Jeżeli weźmiemy wacik, nie mam tutaj teraz wacika, bierzemy wacik, tutaj go kładziemy i naciskamy to i automatycznie z tej dziurki wylatuje zmywacz do paznokci cały od razu na wacik. Więc w sumie <laughs> nie wiem dokładnie, czy to jest jakieś super wygodne, bo też nie będę um, teraz stękać, że Boże, wylewanie lakier, tfu, zmywacza na wacik jest takim skomplikowanym procesem, że po prostu to ułatwiło mi życie niesamowicie. Po prostu fajny gadżet jakiś tam, powiedzmy, coś nowego i może to, że nie tak łatwo jest wylać. Ja miałam problem nie raz, nie dwa, wylałam zmywacz do paznokci, po prostu postawiłam go gdzieś na bok i się wylał. Pod tym względem on jest dobry, bo właśnie się nie wylewa nic. Um, zmywa dobrze, śmierdzi jak każdy, jak każdy zmywa. A nie! Ej! Pachnie jak arbuz. Pa- nie, nie jak mango. Nie jak melon. Pachnie jak mango albo jak mango. <laughs> Połączenie mango i melona. Pachnie jak ma- melon albo jak mango. Chyba jak melon. Na serio, niesamowity zapach. Wow! Jestem ciekawa, czy tu jest gdzieś coś napisane o tym. Z pompką, nawilżający, bla, bla, bla. Nie, nic nie napisali o tym. Ale mówiłam, niesamowity zapach melona. Mango, melona, mango, wszystko jedno. Niesamowite. Dopiero teraz to poczułam. No, ale naprawdę całkiem spoko. E, dobra. I kolejną rzeczą byłam ostatnio w H and M jeszcze. I udało mi się Dorwać yy, opaskę, którą na pewno wszyscy znacie z yy, kanału Racki bodajże. Jest to taka opaska w, nie wiem, czy to są rumianki, czy coś w tym rodzaju. Jest tak piękna, po prostu ja nie mogę się przestać nad nią zachwycać. Jeszcze na głowie, jakby ludzie, różni ludzie różnie noszą takie opaski. Ja mam zwyczaj noszenia ich tylko i wyłącznie na włosy, ponieważ kiedy ściągnę sobie włosy wszystkie do tyłu i nałożę ją, to wyglądam po prostu jakbym łysiała i moje czoło, które jest pokaźnych rozmiarów, yy, uwydatnia się niesamowicie. No chcę to założyć i jakoś mi nie wychodzi. Ale uważam, że opaska jest prześliczna. Wygląda pięknie na włosach. Może nie teraz, o Jezu, zrobi mi... Mam tak, że jak umyję włosy i umyję włosy, zawinę je w ręcznik i potem ściągnę i zostawię je tak, to robi mi się przedziałek zawsze na środku, a nie znoszę przedziałków na środku, bo jedną osobą, która wygląda w takich przedziałkach dobrze, jest Jennifer Aniston i nikt więcej. Umówmy się, nikt. Przynajmniej nie ja, ale na serio już bardzo rzadko się spotyka ludzi, którzy dobrze wyglądają z takim przedziałkiem. No i teraz jestem skazana na niego cały dzień, bo jakkolwiek bym nie próbowała go zmienić, żeby znowu był na lewo albo na prawo, to i tak będzie wracał na środek. No nic. W każdym razie opaska kosztowała piętnaście złotych, jest przepiękna, mam nadzieję, że Wam się też podoba. I ja kupiłam w, w H and M w Złotych Tarasach bodajże i kosztowała piętnaście złotych, jak już mówiłam, więc jeżeli macie ochotę, to lećcie szybciutko, szybciutko, są jeszcze czarne, z tym, że czarne nie mają wtedy tych kwiatuszków takich odznaczonych, bo są całe czarne zupełnie, że nawet trzy kwiatki są, są czarne, więc pod tym względem to kicha. No, ale bardzo, bardzo mi się podoba. Może ściągnę na razie. No ten przedziałek bez sensu jest cokolwiek nosić, Jezu, okropny. I ostatnią rzeczą jest ta sukienka, którą mam na sobie, którą też kupiłam w H and M w Złotych Tarasach. I uważam, że ona jest przepiękna, po prostu jest śliczna. Nie mam pojęcia jakby w czym leży jej sekret. Z tyłu ma taką siateczkę. Troszkę prześwituje, ale jeżeli założymy ładny biustonosz pod spodem, to jest w porządku. Um, I tutaj ma wbudowaną e, taką bluzkę, która też jest zrobiona z takiej samej siateczki jak z tyłu. I jest naprawdę superowa, strasznie mi się podoba. Te kwiatuszki są przepiękne. Bardzo dobrze, w dobrym miejscu jest odcięta w talii, co jest dla mnie bardzo ważne, ponieważ przy mojej figurze nie mogę być odcięta ani za wysoko, ani za nisko, bo albo mi skróci nogi, albo mi poszerzy bary, cokolwiek. No to jest po prostu najgorsza figura, jaka może być. I no, i tak wygląda. Kosztowała sto złotych, więc wcale niedużo. I jest przywiązywana tutaj takim paseczkiem jeszcze. I tak się przedstawia. Naprawdę, uważam, że jest super. Tutaj ma jeszcze takie dwie malutkie kieszonki na biuście. I przez co jest naprawdę świetna. Uwielbiam tą sukienkę.
Yy, nie wiem, jakoś było ich mało. Szczerze mówiąc, chyba wzięłam ostatnią sztukę i tak dobrze było, że była w moim rozmiarze, bo tak bym strasznie się zapłakała, gdyby jej nie było. Bo strasznie, strasznie się w niej zakochałam od razu. Yy, no. I to chyba było, byłoby na tyle. Może zrobić Wam trudniej z tą sukienką, tak myślę, jak będę gdzieś wychodzić, bo na razie jeszcze siedzę w domu. Mimo że jest słońce i powinnam się nim cieszyć, ale jest za zimno, jest dwanaście stopni. Co to jest dwanaście stopni? Trzeba będzie założyć rajstopy i trzeba będzie założyć kurtkę i trzeba będzie założyć szalik, może czapkę nie. Umyłam włosy, więc nie będę zakładać czapki. <laughs> No, um, tak więc ja już uciekam. Mam nadzieję, że u Was też jest słońce i że Wy też jakoś tak odżyłyście dzięki temu, że w końcu wyszło za tych wstrętnych chmur. I życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!